<clears throat> Siema, siema, z tej strony D J P L. Spontanowe granie. Zobaczymy mapę Manifest w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Platforma PlayStation pięć. Dawno nie grałem, powiem. Także jestem ciekawy, jak nam pójdzie.
Zidentyfikowano śmigłowiec!
Zobaczmy, co tutaj mamy. Pojazdów nie ma. Dobra, zrespmy się na helikopterze, to mamy dwie helki. Okej, zobaczmy, jak kolega sobie poradzi. O!
Jeden z celów jest atakowany.
Termowizja, no to ładnie, dobra.
Oznaczam wroga! dziewięćdziesiąt metrów od ciebie!
Dobrze, jednego mamy. Dwóch, okej. Dobra, kolego, uciekaj najlepiej stąd. O, proszę. No i elegancko, dobra. trzy zero mamy, tak? Tak jest. O, o, o. Tu jest następny koleżka. Ha! Ale to zrobił, patrzcie, troszkę mu zostało, żebym go ciachnął, no ale niestety nie. O, super, mamy czołg. Czy nam się uda go wsiąść? Tak jest, dobra. Mhm. Tu coś strzela, kurczę. No, zobaczmy, co tutaj się... Oho! Dzień dobry, kolego. No dobra. Do jednego mamy z głowy. A, jest tam gościu. Boję się wjechać, bo tylko kurde te cztery raz naklei po mnie. Ale teraz sprawdzimy. Może się uda, albo wiecie co, może nie. Zobaczmy te tu dwa punkty. Może by się jakiś... O, proszę, jedzie jakiś koleżka. Teraz pykliśmy go. Drugi raz. Trzeci raz. Czwarty, pięknie. No, to mamy. Kolega wsiada. Okej. A, coś od pleców, kurczę.
Coś nie ma, dobra, okej. Jedźmy tu, zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, tu jest, na mapie widzę. Pięknie! Od razu dwóch naraz. Pięknie. O, proszę. Tu mamy koleżkę. Uciekł, schował się.
Jak sytuacja?
O, tu biegnie następny.
Siły U S A szybko zaczęły przejmować cele.
O. Dobrze. O, helikopter, kurczę, da sobie chyba z nim nie poradzę za bardzo. Okej. O, nie. Róbmy to tak. Chodź tu, koleżko. Ale to zrobiłem po mistrzowsku, no proszę. <laughs> Dobra akcja, no, jak na dawne niegrane rundki, to wam powiem. Statystyki dziesięć zero mamy. dziesięć zero? To tamtego killa mi nie zaliczyło, co nas gościu helikopterem ciachnął.
Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich tu powstrzymamy.
E, znaczy R P G, przepraszam. O. A to te wieżyczki. To to, że tak powiem, też jest przekleństwo.
Kontrolą Amerykanów.
No. Musimy sobie dalej wjechać. Oho. Dobra. Spadamy. Jest gościu? Pyk, dobra. O, i jego kolega biegnie. O, elegancko. Oj, oj. Uciekamy. Co tu? Nie ma nic, dobra.
Cel utracony. Uzyskać kontrolę.
Dobra. Spadamy. O kurczę, jeszcze tu jest czołg.
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Charlie jeden.
Nie ma tutaj wrogów jakichś?
Sektor Alfa pod kontrolą wroga.
Nie ma. O, no nieźle, trzynaście zero. Jest fajnie.
Zasoby wsparcia zaczynają
Oho.
Z kontry.
Rozpoczynamy atak na cel Charlie dwa.
A nie wiem.
Nasze siły zdobyły cel Charlie dwa.
Ale oni to wszyscy zaraz będą biegnąć. Z Charlie jeden na Charlie dwa. A wiecie co? Zróbmy to jeszcze inaczej. Miny? Miny zawsze były w porządku w każdej serii Battlefielda. Gram od Battlefielda... E, od Battlefielda mm, dwójki, tak naprawdę. Zaczynałem grać, jak miałem e, czternaście lat, piętnaście może? Nie no, czternaście. No, od PlayStation trzy w sumie tak siedzę już w Battlefieldach. Nie każda seria oczywiście była jakaś tam wybitna, bo Bad Company dwa, potem Battlefield trzy to naprawdę były gry takie, jakie człowiek sobie mógł wymarzyć. Potem wyszedł Battlefield cztery. No to już był w porządku, też pograło się dużo godzin, ale mm, ta reszta potem to już takie no, nawet ten Battlefield no jest w porządku, da się w niego pograć tak, ale no odbiega od wcześniejszych serii i wiadomo, nie jest już to to samo. Także no już trochę mu brakuje, nie? Jak to mamy? piętnaście zero, super. Dzisiaj mamy e, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Udało nam się zająć całość sektora Charlie.
Właśnie nagrywam pierwszy filmik na YouTubie, ponieważ stwierdziłem, że e, wydaje mi się, że zawsze dobrze grałem w strzelanki i na padzie oczywiście. I to, co widzę, jak ludzie grają i wrzucają takie naprawdę krótkie filmiki i bez sensu, to myślę, że też powinienem coś wrzucić, tym bardziej, że no zawsze starałem się być dobrym graczem i jakoś to, o kurde, i jakoś to ogarniać. Więc wydaje mi się, że wam się spodoba wszystko. Gdzie jesteś, przyjacielu? O! Co to? Helikopter.
O, no to dobra, mamy po czołgu. Niestety. Koleżka mnie zaskoczył.
Alfa dwa jest pod kontrolą sprzymierzeńców.
Oho! No to się nie spodziewałem. dwadzieścia zero, moi drodzy. Udało mi się wbić. Mhm. Okej, może mnie ktoś...
Cele zabezpieczone.
Halo?
Sektor Alfa pod naszą kontrolą.
Czy mi ktoś pomoże?
Dajcie znać, jeśli będziecie nas potrzebować.
Chyba nie bardzo. No dobra, trudno. <laughs> Niestety. O, czołg w sumie. A może zaczekamy? Albo wiecie co? Mamy miny tam już rozłożone. Widzę, że tu helikopter lata.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
Weźmy sobie Stingerka. I go spróbujmy postraszyć trochę. Dobra, pierwsza flary. Okej.
Atakujemy cel Charlie jeden.
O! Dobra.
W okolicy gwałtownie pogarsza się pogoda.
Gdzie jest nasz, nasz przyjaciel latający?
Uważajcie na siebie, ale nie pozwólcie, żeby to wam przeszkodziło.
Dobrze. Przejmujmy ten cel. Tu, tu. Dobrze.
Ponosimy ciężkie straty.
Jeszcze mamy tu gdzieś jednego.
Została nam połowa sił.
Tu jest. Tu jest drugi. A tam jest... Oj, oj. Dobra.
Muszę przeładować!
O, ziomek. O, plecy mam.
Kontrola nad jednym z celów przejęta.
Ale ammo zostawił kolega. A, dobrze. Przejmijmy to. O, no. Gościu jest u góry. Tu też.
To odłamkowy!
O, kurde. To był jego granat, przypuszczam. No wam powiem, jak na taki, taką przerwę, co nie grałem, no to wam powiem, statystyki wyglądają dość obiecująco. No dobra, tu jeździ. A gdzie są moje miny? Nie ma min?
Cały sektor Charlie jest w rękach wroga.
No okej. Lecimy.
O, proszę. Widzicie? Raz, dwa, trzy, czterech.
Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich nie powstrzymamy.
Czterech na raz. Proszę bardzo, dlatego zawsze powtarzałem, że miny są w porządku, robią grubą robotę.
Siły U S A atakują jeden z naszych celów.
Nie każdy gracz widzi, nie każdy gracz patrzy, także udało mi się to ładnie wam pokazać. O no, ale o, jedzie czołg.
Utracono kontrolę nad celem Alfa dwa.
I teraz wam zaprezentuję, jak mi się uda oczywiście, jak sobie z takim koleżką poradzić, mając tylko minę i w sumie granata, chyba że... A, widzicie. Rozwalili go także. Ale dobra. Tu droga główna. Miny zostawiamy i lecimy sobie przejąć Charlie jeden. Elegancko. Nie ma nikogo, puściutko. Wchodzimy sobie na piętro.
Wróg przejął sektor Alfa.
O, jest koleżka.
dziewięćdziesiąt metrów ode mnie.
No. No i pięknie. Och, widzieliście to? Nad głową. O, tu będziemy mieć.
Potrzebuję pomocy!
Dobrze. Arturaci kropka p l, pozdrawiam. Oho. Jeszcze gdzieś tylko. Zastanawiam się, co to? Skąd oni wszyscy idą? Jest ich już niby dwóch. To pewnie gdzieś snajper siedzi na dachu.
Cele zabezpieczone.
A, przejedźmy się.
Sektor Charlie pod naszą kontrolą.
Wow, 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 kolego.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
O, proszę, to gran-, granatami wali.
Pojazd jest w kiepskim stanie!
Oho. Nie mam pojęcia. Oho. Pięknie. Dobrze gościu jeździ. Wow, to autko jest naprawdę dobre.
Rozpoczynamy atak na cel Alfa jeden.
Tam jest gościu, tylko...
Oznaczam potencjalne zagrożenie. dwieście metrów.
Ja, co tu się dzieje? O, nawet mi się udało kogoś zabić. Dobra, kolego, bo to nie ma sensu. Ale tu jest ogień, ja. Ło, masakra, nic nie widzę. Dobra. Super. O. Ha, udało mi się jeszcze headshot. A nie, nie było headshota.
Udało nam się zabezpieczyć sektor Alfa.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, oho.
Wspaniale. Wszystkie sektory są pod naszą kontrolą.
Gdzieś tu jest przyjaciel nasz. Oni wszyscy idą z góry. O, to gdzieś tu wieżyczka jest, dobra. Czy gdzieś w tej wieżyczki właściciel tu się kręcić będzie?
Jeden z naszych celów został utracony.
Być może. Nic. trzydzieści do trzech, no.
Cel Alfa jeden jest atakowany przez siły U S A.
Nie chwaląc się. Jest tak, jakbym chciał.
Wróg zajął całość sektora Bravo.
Jak na pierwsze wideo. Okej.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
O, gościu będzie na kontenerach siedział i tak zaraz coś przeczuwam, że ciapnie mnie, a nie, tu biegną chyba. Kurczę, sto dziesięć metrów, mój kolega leży. Wow! Tu. Headshot. Co to? O, proszę. Kamperzy. A, dobrze. Proszę bardzo.
Atak wroga na cel Alfa jeden.
Proszę bardzo.
Nasze siły zabezpieczyły cel Alfa dwa.
No, skąd, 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 skąd?
Sektor Alfa został zabezpieczony.
Wiecie co? Ja tam się wybiorę na górę, bo coś tak przypuszczam, że tam będzie snajper i on będzie miał znacznik. Gdzieś właśnie. Właśnie już jeden mój tam pojechał. Mam nadzieję, że uda mi się to wyczyścić. Bo tu coś mi tutaj nie pasuje zbytnio. Że tu snajper, tu to, tu tamto. Oni na tych spadochronach skoczą. Skaczą, przepraszam.
Stracono cel Charlie jeden. Nie mamy już kontroli.
Eee...
Zajęli sektor Charlie.
O, to się źle skończy. Nie, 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 bo tam typek jest.
Rozpoczynamy oblężenie celu Charlie jeden. Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich nie powstrzymamy.
Dobra. Tu jest typ. Dobrze. A, miny moje dalej leżą, także jest dobrze. O kurczę, a to mój, dobra. Dobrze.
Sytuację będziemy monitorować stąd.
Dobrze, dobrze.
Jeden z celów został zajęty.
Okej. Tu słyszę strzały, tu się strzelają. Oho, mamy tu, tu przyjaciela gdzieś. A, tu był, dobra, a tu jest następny. I tu jest.
Widzę wroga!
Czy on do mnie, czy on tu do mnie przyjdzie? Przyjdzie, jeszcze jego jest ziomek jeden. Nie ma? Dobra. Ach! Nie udało mi się tego zrobić.
Dawaj na nogi!
Idzie, plecy mam.
Jeden z naszych celów został namierzony.
Albo nie.
Śledzimy wasze postępy.
Nie wiem gdzie, słyszę, słyszę tu panie, a nie wiem gdzie.
Przyszedłem ci pomóc. Pomóż mi stanąć na nogi! Dziękuję! Dziękuję! Opatrzę cię!
Ale no, mistrzostwo. czterdzieści jeden do trzech.
Przeładowuję!
No, powiem, że nawet ta broń ta, to jest, kurczę, W H X D trzy.
Cel Charlie dwa pod ostrzałem. Wkraczamy do akcji przy Charlie dwa.
Czy coś podobnego. Wam powiem, że tak po odblokowaniu naprawdę jest dobra. Mamy tutaj dwa magazynki. Jeden ten jest na mocniejszy, ale ma mocniejszy jest, zasięg ma skuteczniejszy, kontrolę odrzut na minus, szybkość przeładowania też, szybkostrzelność też, ale yy, dużo obrażenia zadaje.
Dajcie znać, jeśli będziecie nas potrzebować.
Gram troszkę tą słabszą amunicją, czy taką wydaje mi się, oho, standardową,
Cel Charlie dwa został zabezpieczony.
Sektor Charlie został zabezpieczony.
ale, ale wam powiem, ona też jest bardzo dobra.
Cel Charlie dwa jest atakowany przez siły U S A.
sto dziesięć metrów.
Zostało już niewiele sektorów.
Ach, kurczę, nie trafiłem ani razu.
Kontrolujemy większość.
Potrzebuję amunicji.
Okej. A gościu jest u góry gdzieś. No, są. Tylko kompletnie nie wiem, jak tam wejść. On może mi plecy zaraz zrobić. Dobra, dobra, nieważne. Spróbujmy tu jakoś to obejść. O. Aha, dobra, oni mają takie linki, ja tego nie mam. Ponieważ Craftworldem gram operatorem. O!
Potencjalne za dziesięć metrów.
A, koleżko niepotrzebnie.
Pozycję!
Okej.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
Jeszcze gdzieś są. Oho! No to tam już go niestety nie widziałem. Okej. Może mnie kolega podniesie. No jeszcze też w sumie jej pomogłem. No ładnie. No super. To się nazywa Freund.
Widzę wrogów!
Był jeszcze jeden.
Północny zachód!
Ja mu to pomogę. Aha, dobra, bo oni... O! Nie, tylko nie.
Udało nam się zająć sektor Bravo.
Nie wiem skąd.
Nie możemy ponieść więcej strat!
Straczono jeden z celów.
Oje. Właśnie, to jest mój minus. Że ja strzelam i zaraz przeładowywuję. No.
Siły U S A przejęły za dużo terenu.
Sojusznik potrzebuje pomocy!
A, tego nie, nie, no nie dało rady zrobić, nie?
Mają...
Kurczę. Dobra. Mm. Mamy tu jakiś pojazd, nie? Okej, tu coś jeździ, ale z tego trzeba od razu wyskakiwać, bo... O, wow, wow, wow. Tu chyba...
Amerykańskie siły przejmą wszystkie sektory, jeśli ich nie powstrzymamy.
Nie. No i znowu... O, właśnie.
Nasze oddziały opanowały sektor Alfa.
Właśnie. Właśnie. Okej, A jeden nam zabierają. Wygramy to? Przegramy tą rundę. O nie, nie udało się. Już wam powiem, że kilka razy mi się tak udało Helkę zbić właśnie.
Siły U S A atakują jeden z naszych celów.
No ale ktoś oberwał, bo dostałem asystę. O właśnie. To jest to. Jak już się rozkojarzy człowiek, to tak to wygląda. No i co? Craftwood, Craftford. Przepraszam, bo wcześniej też się pomyliłem. Craftward to jest taka moja ulubiona postać. Mm, operator. Gram też mm, medykiem Falk.
Do wszystkich, odwrót. Bitwa przegrana, ale nie chcę stracić baz.
Też jest fajna. No tak to snajper. Rzadko kiedy. No i to by było na tyle. Więc dzięki za oglądanie. Jeśli się podobał materiał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Motywuje mnie to do dalsz-, do dalszego nagrywania filmów. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.